Świat się zmienił. Pozostałości dawnych zapomnianych cywilizacji kaleczą krajobraz niczym zardzewiałe ciernie. Oto powrót do dzikich czasów, pierwotnych plemion i dawnych obyczajów. Oto czas powrotu do natury i czas stalowych bestii przemierzających góry, pustkowia oraz doliny. Czas, aby pomalować swoją twarz w barwy wojny, czy tam pomazać się po pysku szminką żony. Czas, by wyruszyć na łowy, do boju. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest recenzja Horizon Zero Dawn, wydanego jedynie na konsolę PlayStation 4. Zagubiłem się na prawie 80 godzin w Hyrule, a tymczasem Horizon czekał ze swoimi trawiastymi, skalistymi i zimowymi krajobrazami, ze swoimi rudymi włosami i mechanicznymi zwierzętami. Znacie to uczucie kaca po naprawdę bardzo dobrej grze? Kiedy szkoda, że już się skończyła? Niczym się tak skutecznie nie leczy tego kaca jak inną dobrą grą. Czy Horizon okazał się dobrym lekarstwem? Czy szczęśliwie się złożyło, że czekał na swoją kolej? I dlaczego wszystkie wyprawy, na jakie wysyła mnie elektroniczna rozrywka w tym roku, muszą być tak długie, kiedy ja bym chciał robić częściej materiały? No cóż, pozwólcie, że opowiem wam o prawie 50 godzinach spędzonych w krainie Zero Dawn. Niestety moje pierwsze wrażenia związane z Horizonem nie były wcale tak pozytywne, jakbym chciał. Ale może zacznijmy od podstaw. Horizon Zero Dawn jest najnowszą produkcją znanego z serii Killzone studia Guerrilla Games. Trochę obawiałem się tego ich gatunkowego skoku w bok po latach robienia pierwszoosobowych, liniowych strzelanek o ponurych typkach rodem ze zbyt poważnych amerykańskich fantazji wojennych, strzelających do jeszcze bardziej ponurych typków rodem z mokrego snu gestapowca skrzyżowanego z Darthem Vaderem. Wtem, nagle, Guerrilla Games robi grę o rudej łowczyni jeżdżącej na metalowej rogaciźnie po otwartym świecie i strzelającej z łuku do stalowych tyranozaurów. I wiecie co? Jako osoba, która nie ma wiele miłości do serii Killzone, ot przyzwoite rzeczy, imponujące od strony technicznej, ale dość sztampowe, chciałbym zapytać, czemu dopiero teraz zrobili tego Horizona? Helgastów powinni byli poddać eutanazji po drugiej, ostatniej naprawdę interesującej odsłonie, a nie jeszcze męczyć temat przez dwie kolejne. Hashtag kontrowersyjna opinia. Guerrilla Games okazało się o wiele lepsze w robieniu trzecioosobowej gry akcji z otwartym światem. Jasne, da się tu wyczuć echa wielu innych tytułów, szczególnie ostatnich kilku odsłon serii Far Cry. Sporo tu zrywania leczniczych kwiatków, polowania na skóry i części maszyn, które pozwalają ulepszać uzbrojenie, powiększać pojemność kołczanów lub sakwy na przedmioty oraz wspinania się na wieżę, aby odkryć część mapy.
Tutaj wieże są akurat w postaci dyskogłowych, spacerujących metalobrontozaurów. Ale też i Horizon każdy z tych elementów robi trochę po swojemu. Ot, chociażby te wieże są tu ruchome i wspinanie się na nie rozpoczyna się od znalezienia miejsca, z którego można by wskoczyć na tuptającą po okolicy machinę. Dlatego też te wszystkie zapożyczone elementy sprawiają w miarę świeże wrażenie. Zabawne, że konstrukcja questów wydaje się bardzo silnie inspirowana tym, jak robił to Wiedźmin 3. Tutaj też mamy dodatkowy zmysł pozwalający wypatrywać wskazówek oraz podświetlać ślady, więc prawie każde zadanie to różne układanki sekwencji walki, dialogów, szukania wskazówek, nad którymi bohaterka mogłaby się zadumać i oznaczania ścieżek z okruszków fabuły, aby za nimi podążać. W pobocznych zadaniach czułem się, jakbym grał w przygody rudego Geralta łucznika w krainie metalozaurów. Na pewno pozytywną inspiracją Wiedźminem jest to, że tutaj też każde, nawet najmniejsze zadanie poboczne ma jakąś swoją małą opowieść. Chociaż większość z nich nie jest aż tak interesująca, ale lepsze to niż banalne zbieranie szczurzych ogonów bez powodu. Główną bohaterką Horizon jest rudowłosa Aloy. Zakładam, że to imię ma nawiązywać do słowa alloy, oznaczającego stop. Jakby ktoś to spróbował przełożyć, zachowując znaczenie, to Aloy musiałaby się nazywać Stop Kia, Stopia? Nie brzmi to najlepiej. Zresztą Amerykanie też się podobno krzywią na to, jak brzmi Aloy, więc chyba trafnie. Historię Aloy poznajemy od prawie samego początku. Od Bobasa. Przez dziecięcy prolog, kiedy to nasza stopia, nie, nie będę tego więcej używał, wpada do jakiegoś antycznego schronu i znajduje urządzenie zaginionej cywilizacji zwane fokusem, będące zasadniczo takim podłączanym do głowy zmysłem wiedźmińskim z dodatkiem bazy danych. Aloy żyje z opiekującym się nią Rostem i obydwoje są wygnańcami dla swojego plemienia zwanego Nora. Ich obecność jest tolerowana, ale też i ignorowana, więc Aloy dorasta w społecznej izolacji i to dość zabawne, że kiedy wreszcie dochodzi do wydarzeń, które zmuszają plemię do rozmawiania z naszą bohaterką, ta okazuje się mieć o wiele więcej społecznej wrażliwości niż większość jej nieizolowanych pobratymców. Żyłam całe życie rozmawiając z jednym starym facetem, ale lepiej czaję niuanse ludzkiej psychiki i interakcji społecznych niż wy, bando prymitywnych jaskiniowców. Chciałam powiedzieć, drodzy rodacy. Przepraszam, postaram się nie udawać więcej głosu kobiety. Sama opowieść o Aloy jest umiarkowanie interesująca. Na jej drodze pojawia się masa nudnych i garść ciekawych postaci. Czasem trafi się jakieś fajne zadanie, ale większość wydarzeń korzysta z dość utartych schematów. Zasadniczo można chyba uznać, że nie jest to coś przesadnie nudnego, nie jest też zachwycające, ot relatywnie dobra growa fabuła. Ale po jakichś 20-30 godzinach grania dochodzimy do momentu, w którym zaczyna się przed nami otwierać historia świata przedstawionego.
Powoli dowiadujemy się, skąd się wzięły mechaniczne zwierzęta, co oznaczają podziemne bunkry i naziemne ruiny, a także dlaczego nasza protagonistka od urodzenia była wygnańcem i skąd się wzięła. Nie chcę tu niczego spoilerować, więc powiem tylko, że ta historyczna warstwa opowieści jest naprawdę niezła. Odkrywamy to głównie za pośrednictwem różnych antycznych nagrań i eksploracji, a wyłania się z tego naprawdę porządny kawałek twardego, dość sensownego science fiction. Tak, zwierzęce maszyny mają swoje logiczne wyjaśnienie. Niektóre podstawowe idee nie wydają się może przesadnie oryginalne, ale to, jak całość została przemyślana, rozbudowana i jak dopracowano jej niuanse, jest fajne. Muszę przyznać, że od połowy gry grałem w Horizon przede wszystkim dlatego, iż mnie ta historia zainteresowała. Bardzo pozytywne zaskoczenie. Tu warto wspomnieć o pełnej polskiej wersji językowej, która wydaje się naprawdę przyzwoita, ale oczywiście często choruje na postacie wypowiadające swoje kwestie tak, jakby nie były pewne, jaki ładunek emocjonalny w nie włożyć. Zmarła jedna z postaci. Czy powinienem się z tego cieszyć, czy smucić, kiedy to obwieszczam? Tamten koleś umarł. Obawiam się, że od tego problemu nie uciekniemy, dopóki coś nie zmieni się w procesach produkcji lokalizacji. Ja po paru godzinach grania zmieniłem język na angielski i przy nim już zostałem, po części z powodu tych nieokreślonych emocjonalnie wypowiedzi, ale też trochę dlatego, że cóż, lubię słyszeć w grach Ashly Burch, która w anglojęzycznej wersji podkłada głos pod Aloy i chciałem zobaczyć, jak sobie z tym poradziła. Poradziła sobie w porządku. Ale moje pierwsze wrażenia związane z Horizonem były takie sobie nie z powodu opowieści, a rozgrywki. A wszystko to dlatego, że tempo uczenia się gry w początkowych fazach zabawy jest za niskie. No bo zabawę zaczynamy praktycznie z jednym prostym łukiem i zmienia się to zdecydowanie zbyt wolno. Efekt jest taki, że przez kilka godzin grania mechanika walki sprowadza się do nudnego strzelania w słabe punkty maszyn z dodatkiem skradania się w trawach i krzewach. Trwa to zdecydowanie zbyt długo. Tymczasem moje drugie, pozytywne zaskoczenie dotyczące Horizon Zero Dawn to właśnie ta mechanika walki, która okazała się świetnie zaprojektowana. Z czasem Aloy pozyskuje nowe umiejętności oraz uzbrojenie, napotyka też różnorakie typy maszyn i całość staje się interesująca. Do skradania dochodzi możliwość hakowania maszyn, które po czymś takim przez jakiś czas stają się naszymi sojusznikami, a kilka typów daje się nawet ujeżdżać, oraz spowalniania czasu podczas celowania i skoków. Obok łuków wpadają nam w ręce harpuny z linami do unieruchamiania bestii, sprzęt do rozstawiania linek z pułapkami, proca do strzelania różnego typu granatami i tak dalej. Do tego różne egzemplarze tego oręża oferują inną amunicję, obrażenia oraz szybkostrzelność i wywołują różnorakie efekty statusowe.
Amunicja podpalająca, odrywająca elementy wyposażenia i pancerza, przebijająca, zamrażająca, rażąca prądem czy zakażająca wirusem wywołującym w trafionym celu agresję wobec swoich sojuszników. Rzecz jest też całkiem złożona, jeśli chodzi o przeciwników. Kilkanaście dostępnych robotozwierząt stanowi całkiem różnorodny folwark. Od bieda raptorów przez mecha pantery i cyberbydło, aż do obwieszonego wyrzutniami rakiet i karabinami tyranozaurobota. Każdego niemilca można przeskanować, a potem wyczytać, jakie są jego słabe strony i na jakie typy obrażeń podatne są poszczególne elementy jego wyposażenia. Bydlak kosi nas określonym atakiem? Może urwiemy mu specjalną strzałą tamten podzespół, aby nie mógł. A może użyjemy strzały zadającej obrażenia elektryczne lub ogniowe, aby trafić tamten zbiornik i wywołać obszarową eksplozję. Przy tym wszystkim Horizon jest na tyle wymagający, iż nie możemy tych wszystkich mechanik zignorować, bo gra nam na kopie. Dlatego też gracz zmuszony jest nauczyć się działania wyposażenia i analizować słabe strony maszyn, na które poluje. Polowanie to coś, co w Zero Dawn zostało naprawdę dobrze zbudowane. Pułapki, taktyka, uczenie się zachowań zwierzyny, dobieranie podręcznego uzbrojenia pod napotkaną bestię, a nawet zbieranie zasobów, aby wyprodukować amunicję i naładować apteczki. Rzeczy dotyczące klimatu polowania, które Wiedźmin 3 robił głównie w warstwie fabularno-stylistycznej, tu są zaakcentowane za pomocą rozgrywki. Widać, jak jest to dobre, kiedy zestawimy sekwencję polowań i starcia z udziałem ludzkich przeciwników, których tu też nie brakuje. Owszem, są w porządku, ale nijak to ma się do satysfakcji z powalenia pierwszy raz metalowego ptaka wielkości dwóch autobusów. Chociaż może być tak, że ludzie w tej grze to po prostu idioci i dlatego nie stanowią wyzwania. W końcu w pewnym momencie Aloy, posiadaczka chyba jedynej na pustkowiach burzy rudych włosów, odwala typowego Batmana, zakładając taką maseczkę na twarz i to wystarcza, aby nikt z wrogiej frakcji jej nie rozpoznał. Tytani intelektu, sułtani percepcji. Na koniec wypadałoby się jeszcze zmierzyć z tematem otwartego świata oraz powiązanego z tym zbieractwa. Sama otwartość świata pozostawia nieco do życzenia z dość osobliwych przyczyn. Niby Aloy potrafi się wspinać po różnych krawędziach i uchwytach nie gorzej niż typowy Ezio, ale może to robić tylko w wyraźnie oznaczonych miejscach, a tych jest zdecydowanie zbyt mało w świecie gry. Tymczasem Horizon stosuje bardzo mało niewidzialnych ścian, więc na wiele wzniesień mimo wszystko można się dostać o takim oto bardzo naturalnym kicaniem. Aloy skacze dość wysoko, ale żeby gdzieś tak wleść, trzeba celować w płaskie powierzchnie, do których nasza protagonistka dosięgnie stopami. Wszystko to sprawia, że z jednej strony świat niby nie stawia wielu ograniczeń, ale z drugiej ma się trochę wrażenie psucia systemu. Niemniej sam świat robi niesamowite wrażenie, bo o oprawie wizualnej Horizona nie można powiedzieć złego słowa. Lokacje są piękne, ogromne, obiekty szczegółowe, efekty robią wrażenie, a całość mapy można zwiedzić bez ekranów ładowania i to, jak to się wszystko w biegu doczytuje, robi wrażenie. Zachwyca też różnorodność ekosystemów, bo mamy tu lasy, skaliste pustynie, tropikalne dżungle i górskie ośnieżone szczyty.
Mogliście to docenić z bliska w intrze do tego materiału, który nagrałem za pomocą zaszytego w grze trybu fotograficznego. No i sama rzecz daje całkiem nieźle radę z utrzymaniem stałych 30 klatek na sekundę, a na PS4 Pro pozwala wybrać, czy wolimy wyższą rozdzielczość, czy pewniejszą płynność z garścią dodatkowych efektów. Otwarty świat oczywiście oznacza też pewną dozę zbieractwa oraz zaliczania punktów na mapie i w tej materii Horizon utrzymuje umiar. Jest tu nieco obozów bandytów do rozgromienia, skażonych stref pełnych mocniejszych wersji maszyn do wyczyszczenia, garść przedmiotów do kolekcjonowania oraz sporo losowo rozrzuconych zasobów do wytwarzania amunicji i napojów. Na szczęście bez nadmiaru. Ulepszenia sprzętu i lepsze typy uzbrojenia wymagają za to pozyskiwania przedmiotów wypadających z zabijanych maszyn oraz kilku normalnych zwierzaków typu lis czy dzik, które też kręcą się po świecie Zero Dawn. W grze tak mocno skupionej na idei polowania jest to zrozumiałe, ale cóż, to jak pewne przedmioty wypadają z upolowanej zwierzyny jest mocno losowe, bo każdy ubity stwór upuszcza powszechne składniki, niepowszechne oraz rzadkie. I to, co nam się akurat trafi, jest całkiem losowe. Z lisa wypada mięso do robienia napojów leczących, od czasu do czasu wylecą kości, a bardzo rzadko dostaniemy skórę. Maszyny podobnie dropią zwyczajne zasoby do kraftowania, czasem soczewki, a bardzo okazjonalnie tak zwane maszynowe serca. Najrzadsze przedmioty są potrzebne do kupienia najlepszego uzbrojenia oraz odblokowania najwyższych poziomów wyposażenia i jeśli mamy pecha, możemy spędzić godziny strzelając do tych samych stworzeń w nadziei, że wypadnie z nich to, czego potrzebujemy. Rozumiem takie mechaniki w grze MMO, w której ta losowość wpływa pozytywnie na motywację gracza. To są patenty rodem z psychologii behawiorystycznej i wykorzystują ludzką skłonność do hazardu. Dzięki tej losowości ludzie chętniej grają godzinami w powtarzalne gry MMO i płacą abonament za nie. Ale w grze dla pojedynczego gracza to jest potrzebne jak betonowe buty sprinterowi na bieżni, na środku jeziora. No, to było niepotrzebnie przesadnie ponure. Ale pomijając powolny początek i kilka innych niedoskonałości, Horizon Zero Dawn jest grą, która zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Oczywiście spodziewałem się imponującej oprawy graficznej, ale okazało się, iż opowieść o Aloy posiada zaszytą w fabule niezłą historię science fiction oraz bardzo solidny i wymagający model walki. Więc tak, mogę chyba uznać, że Horizon było niezłym lekarstwem na pozeldowego kaca. Cóż, udanego polowania na cyberzwierzynę. Game on! Powinniście się też obawiać choroby wściekłych, metalowych krów. Nic nie jest w stanie jej powstrzymać.